Wybrane w ten dziwaczny sposób zgromadzenia zebrały się. Zgromadzenie zachodniej Ukrainy we Lwowie i obradowało od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego października, a zachodniej Białorusi w Białymstoku obradowało od dwudziestego ósmego października do trzydziestego października. Podczas obrad dominowała prymitywna propaganda antypolska. Oba zgromadzenia z entuzjazmem przyjęły przygotowane wcześniej w Moskwie uchwały z prośbą o włączenie w skład Republik Sowieckich. Odpowiadając na tak wyrażoną wolę mieszkańców zachodniej Ukrainy i zachodniej Białorusi, Rada Najwyższa Związku Sowieckiego pierwszego i drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przychyliła się łaskawie do próśb i wyraziła zgodę na wcielenie zachodniej Ukrainy do Republiki Ukraińskiej, a zachodniej Białorusi do Republiki Białoruskiej. To wówczas Wiaczesław Mołotow powiedział, że wystarczyło krótkie uderzenie armii niemieckiej i sowieckiej na Polskę, aby nic nie zostało z pokracznego tworu Traktatu Wersalskiego. Po włączeniu tych terenów do Związku Sowieckiego ujednolicono ich strukturę administracyjną, tworząc jedenaście obwodów w miejsce istniejących tu przedwojennych województw. Obwody podzielono z kolei na niewielkie rejony. Ten nowy podział administracyjny miał służyć lepszej kontroli nad tym terenem. Mniejsze jednostki organizacyjne miały ułatwić kontrolę inwigilacji, sowietyzacji okupowanych terenów. Teoretycznie władza należała w jednostkach administracyjnych do rad odpowiednich szczebli, ale była to oczywiście fikcja. Tak naprawdę rządził miejscowy pierwszy sekretarz Komitetu Partyjnego. Językiem urzędowym na Ukrainie oprócz rosyjskiego był ukraiński jidysz, a na Białorusi obok rosyjskiego białoruski i jidysz. Konsekwencją wcielenia tych ziem w skład Związku Sowieckiego było nadanie wszystkim mieszkańcom tych ziem, bez pytania się ich o zdanie, obywatelstwa sowieckiego. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stosowną decyzję podjęła Rada Najwyższa Związku Sowieckiego. trzydziestego grudnia ukazał się dekret o wydaniu paszportów, to jest radzieckich dowodów osobistych. Tak zwana paszportyzacja posłużyła N K W D do zebrania lub uzupełniania informacji o ludności. Widzimy tu zupełnie inne zachowanie jak Niemców. Niemcy nie nadali obywatelstwa niemieckiego wszystkim mieszkańcom, nawet na ziemiach łączonych do trzeciej Rzeszy. Trzeba było podpisać Volkslist, ale byli tacy, którzy jej nie podpisali. Tutaj mamy zupełnie inną sytuację. Wszyscy, bez pytania się ich o zdanie, Zostali obywatelami Związku Sowieckiego. Konsekwencją tego było oczywiście zmuszenie kresowych Polaków do służby wojskowej w Armii Czerwonej. Jak się szacuje, w ten sposób sto pięćdziesiąt tysięcy naszych rodaków zostało zmuszonych do odbycia służby wojskowej w szeregach Armii Czerwonej. Najczęściej w batalionach budowlanych. Poza Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.